Ostatnimi czasy piłem mnóstwo kawy. Każdego dnia wstawałem i nie mogłem się doczekać, aż będę mógł wypić tę gorącą substancję, która kompletnie rujnowała moje życie. Szybko się ubierałem, myłem, schodziłem na dół, zagrzewałem wodę, wsypywałem kawę do kubka, zalewałem wodą, wracałem do pokoju, piłem i pracowałem. Powtarzałem to tak przez około tydzień czy dwa, a później dopiero gdy zaczęło być problemem, to zdałem sobie sprawę z tego, co zrobiłem. Jednego dnia pomyślałem sobie, że nie chcę być uzależniony od kawy, jak moi rodzice, albo tak właściwie jak wszyscy wokół, więc postanowiłem przestać pić kawę na jakiś czas. I następnego dnia budzę się i już myślę o kawie, myślę o tym, że sobie ją wypiję, ale postanowiłem jej nie pić, a moje ciało zaczęło walczyć. Zacząłem mieć ból głowy, zacząłem czuć się bardzo, bardzo zmęczony, chociaż obudziłem się bardzo wyspany. Moje ciało tak bardzo oczekiwało kofeiny, że gdy jej nie dostało, to myślało, że chyba umiera albo że musi się obronić. I wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że kofeina to tak naprawdę tylko i wyłącznie następna substancja, która kompletnie niszczy nasze życia i jest dla tych normalnych ludzi, a nie dla nas. Warren Buffett kiedyś powiedział: łańcuchy nawyku są zbyt lekkie, żeby je poczuć, dopóki są one zbyt ciężkie, żeby zostały zniszczone. Co to znaczy, to to, że jeśli zaczynasz robić jakiś nawyk, to on nie będzie problemem, dopóki nie zdasz sobie sprawy z tego, że to faktycznie staje się problemem. I właśnie to stało się u mnie. Każdego dnia piłem kawę, po pierwsze nie zdając sobie sprawy z konsekwencji tego, co robię, a po drugie to łańcuchy tego nawyku nie były zbyt ciężkie i dopiero kilka dni temu je faktycznie poczułem i zdałem sobie sprawę z tego, że to zaczyna być problemem i że to nie jest normalne. Postanowiłem więc kompletnie przestać ją pić. No i tak jak już wcześniej słyszałeś, zacząłem mieć bóle głowy, czułem się bardzo zmęczony przez cały dzień i nie byłem w stanie znaleźć powodu, dla którego to się działo. Ale postanowiłem zapytać ludzi w jednym z takich community, w którym byłem, co mogę zrobić, żeby przestać czuć się taki zaspany o poranku. Napisałem tam też, że niedawno, około tydzień temu, przestałem pić kawę. I po kilku minutach dostałem odpowiedź od jednego z członków i odpowiedział mi, że odstawienie kofeiny ma naprawdę mnóstwo konsekwencji, takich jak bóle głowy, zmęczenie i tym podobne, i że trwa to aż do dwóch tygodni. I wtedy dopiero zdałem sobie sprawę z tego, że kofeina rujnuje moje życie i że kompletnie powinienem przestać ją pić. I dokładnie tak zrobiłem. Więc zacznijmy może od tego, dlaczego w ogóle kofeina rujnuje nasze życie. Więc kofeina to jest kolejna taka substancja, która jest używana przez tak właściwie praktycznie całą planetę, bo jak myślisz sobie, ile osób pije kawę na Ziemi? Ile tak procent? No ja myślę, że tak dziewięćdziesiąt trzy, może cztery, coś takiego. Myślę, że każdy pije kawę, dosłownie mnóstwo ludzi pije kawę i nie zdają sobie sprawy z konsekwencji tego, co tak właściwie robią. Ja po odstawieniu kofeiny czułem się no tak, no źle, no czułem się okropnie. Dosłownie każdego dnia miałem taki można powiedzieć, ból głowy, czułem takie zaspanie tak pod oczami, nie wiem, nie wiem jak to nazwać ten rejon, ale po prostu dalej w sumie to trochę czuję jeszcze dzisiaj, ale już jest o wiele lepiej niż było wczoraj czy przedwczoraj, nie? I jeszcze nawet dzisiaj widzę, jakie efekty ta kofeina miała na mnie i po prostu dlaczego tak bardzo byłem uzależniony od tej substancji. I co robi w ogóle kofeina, jak to, jak to w ogóle działa? Więc kofeina działa jako antagonista do adenozyny, czyli takiego chemikalia w naszym mózgu, który wysyła taki sygnał do naszego mózgu, że chce nam się spać, nie? I im więcej jest tej adenozyny, tym bardziej chce nam się spać. I teraz adenozyna buduje się poprzez to, ile byliśmy obudzeni, czyli jeśli na przykład byliśmy obudzeni przez szesnaście godzin, to mamy o wiele więcej adenozyny niż byśmy od razu wstali, nie? I jak to działa, to to, że wyobraź sobie, że jest parking i są takie bardzo takie ciemne, brązowe auta, nie? Są takie może Mercedesy i są takie bardzo takie jasne, zielone, nie? Ja sobie tak wyobrażam. Nie wiem, jaki kolor ma adenozyna, ale, ale tak po prostu brzmi. I co się dzieje, to adenozyna ma tam zaparkowane kilka aut, na przykład trzy czy cztery. I co się dzieje, gdy wypijemy kofeinę, czy kawę, czy po prostu jakiś pre-workout, energetyka, czy coś takiego, to ta kofeina po prostu wjeżdża tam i zajmuje te miejsca. I co się dzieje, to później adenozyna no nie ma jak tam wjechać, nie? Jest po prostu wszystko zajęte i adenozyna czeka przed tym parkingiem, aż będzie mogła wjechać. I gdy kofeina będzie opuszczać ten swój postój, to cała ta adenozyna tam wjeżdża. I pewnie słyszałeś o tym, że na przykład po południu, czy o czternastej, o szesnastej, coś takiego, czujemy taki straszny spadek w energii. To się dzieje z tego powodu, że właśnie wypiliśmy wcześniej kawę, bo co się dzieje, to wypijemy na przykład kawę po, nie wiem, powiedzmy pół godziny po wstaniu, nie? I co się dzieje, to wypijemy tą kawę i ta kofeina właśnie zastępuje te miejsca i adenozyna czeka i się buduje, nie? Adenozyna czeka i się buduje i później co się dzieje, to o tej czternastej czy o szesnastej to, to wszystko wjeżdża i po prostu czujemy taki ogromny spadek energii. To jest tak, to nie jest tak do końca, że czujemy go tak, że on się zwiększa powoli, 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 tylko czujemy go tak nagle, czujemy go tak z sekundy na sekundę, nie? To jest takie, takie bardzo dziwne uczucie i nawet nie będziesz wiedział, dlaczego tak się dzieje, nie? I teraz co się stanie, gdy przestaniesz pić kofeinę, gdy kompletnie wytniesz to wszystko? Więc co się stanie, to po pierwsze zaczniesz czuć się taki strasznie, strasznie zaspany. Po drugie zaczniesz mieć może bóle głowy, ja akurat ich takich nie miałem dużych, ale miałem dosyć takie no, lekkie bóle głowy, można powiedzieć. Bolał mnie brzuch w ogóle, ale nie wiem, czy to z tego, czy z czegoś innego. Ale było to bardzo dziwne, bo zaczął mnie boleć akurat po tym, jak przestałem pić kofeinę, więc nie wiem, może to też być jedna z rzeczy, która będzie się dziać, ale naprawdę ma to, myślę, duże konsekwencje i im więcej tej kofeiny piłeś, czyli im więcej tych kubków kawy, czy czegokolwiek tam piłeś każdego dnia, no to tym większe i tym gorsze będą te konsekwencje i zależy też od tego, jak dobrze tolerujesz kofeinę, bo są ludzie, którzy tolerują ją bardzo, bardzo dobrze i są ludzie, którzy tolerują ją tak no, średnio, nie? Ja chyba jestem w tej drugiej grupie, po prostu nie toleruję kofeiny zbyt dobrze. Że chodzi mi o to, że ciężko mi ją tak wyrzucić z mojego organizmu i tak dalej, bo gdy piłem kawę, to gdy kładłem się spać, to czułem takie strasznie ciężkie takie bicie serca, nie? Nie wiem, dlaczego tak się działo, ale właśnie to chyba z powodu kofeiny. Więc zależnie też od tego będziesz miał też większe albo mniejsze konsekwencje, nie? Ale naprawdę nigdy więcej chyba nie wypiję kofeiny. Jak już to tylko tak, nie wiem, raz na miesiąc, raz na dwa, bo naprawdę myślę, że ma to ogromne konsekwencje i no, nie, nie chcę ich, nie chcę tych konsekwencji. Myślę, myślę, że jest to kompletnie głupie, żeby pić kofeinę i normalni ludzie dalej myślą, że kawa jest zdrowa, kiedy to kompletnie niszczy twoje życie i jesteś tak właściwie uzależniony od kolejnego narkotyku. No, brawo, nie? Jeszcze jedna rzecz, to zacznij być o wiele bardziej uważnym i zacznij faktycznie tak planować sobie, kiedy będziesz pił kawę, kiedy nie będziesz pił kawy i tak dalej. Z tego powodu, że gdy zaplanujesz sobie to i będziesz taki uważny i faktycznie powiesz sobie, że okej, tutaj będę pił kofeinę, wiem, że to ma konsekwencje, wiem, że to jest coś złego i czego nie powinienem robić, ale rozumiem też, że no jest to, jestem świadomy tej decyzji i tak dalej. No i przez to po prostu masz kontrolę nad swoim życiem, nie? To, że rozumiesz konsekwencje, ale po prostu jesteś świadomy tego, to jest tak właściwie posiadanie kontroli nad swoim życiem. I dlatego właśnie kofeina rujnuje twoje życie. Jeśli spodobał ci się ten film, to na pewno spodoba ci się też ten i pamiętaj, że najlepszym momentem na zmianie twojego życia było wczoraj, a drugim najlepszym momentem jest teraz.